Nie odlejesz z metalu podobizn bożków. Będziesz obchodził święto przaśników. Zgodnie z moim nakazem w określonym czasie miesiąca kłosów przez siedem dni będziecie jedli przaśny chleb, gdyż w miesiącu kłosów opuściliście Egipt. Do mnie należą wszelkie pierwociny łona matczynego, każdy samiec pierworodny z twojego dobytku, zarówno spośród owiec, jak i wołów. Pierworodne oślę wykupisz barankiem, a jeśli nie wykupisz, masz złamać mu kark. Wykupisz każdego pierworodnego spośród twoich potomków. Nie stawajcie przed moim obliczem z pustymi rękami. Przez sześć dni masz pracować, siódmego natomiast odpoczniesz. Dotyczy to nawet czasu orki oraz żniw. Gdy zbierzesz pierwociny pszenicy, będziesz obchodził święto tygodni, a święto zbiorów będziesz świętował w okresie jesiennego zrównania dnia i nocy. Trzy razy w roku wszyscy twoi mężczyźni mają stanąć przed władcą, Panem, Bogiem Izraela, gdyż ja wypędzę przed tobą narody i rozszerzę twoje granice. Nikt nie będzie zagrażał twojej ziemi, gdy przybędziecie, aby stanąć przed Panem, Bogiem waszym, trzy razy w roku. Chleba na zakwasie nie złożysz w ofierze razem z krwią baranka, a ofiara paschalna nie może pozostać aż do rana. Pierwociny twoich plonów zaniesiesz do domu Pana. Nie będziesz gotował koźlęcia w mleku jego matki. Pan powiedział do Mojżesza: zapisz te słowa, gdyż na ich podstawie zawarłem przymierze z tobą i z Izraelem. Mojżesz przebywał z Panem czterdzieści dni i czterdzieści nocy, nie jadł wówczas chleba ani nie pił wody, a na tablicach zapisał słowa przymierza, dziesięć przykazań. Gdy Mojżesz schodził z góry Synaj, niosąc w dłoniach dwie tablice świadectwa, nie zdawał sobie sprawy, że skóra na jego twarzy promieniała blaskiem z powodu rozmowy z Bogiem. Aaron i pozostali Izraelici byli zaskoczeni, gdy ujrzeli światło bijące z oblicza Mojżesza i bali się zbliżyć do niego. Mojżesz więc przywołał ich, a gdy Aaron i wszyscy przywódcy rodów podeszli do niego, zaczął z nimi rozmawiać. Potem podeszli również pozostali Izraelici, a Mojżesz ogłosił im wszystkie polecenia, które Pan przekazał mu na górze Synaj. Gdy skończył mówić, założył na twarz zasłonę.
Mojżesz zdejmował zasłonę tylko na ten czas, gdy szedł przed oblicze Pana, aby z nim rozmawiać. Następnie wychodził, aby ogłaszać Izraelitom przykazania, które otrzymał. Gdy tylko Izraelici zobaczyli blask bijący z twarzy Mojżesza, on z powrotem zakładał zasłonę, aż do chwili, gdy szedł rozmawiać z Bogiem.